Cześć, jeśli łowisz duże ryby, mam coś dla Ciebie. Amury, karpie teraz będziesz mógł przechowywać i transportować w bardzo fajnym worku do transportu i przechowywania karpi firmy Starbaits. Worek duży, sto dziewięć centymetrów długości, ponad pięćdziesiąt szerokości centymetrów. Wentylowany przez siatkę oraz specjalne otwory z dołu i góry, żeby karp nam albo amur się nie udusił, albo ogólnie ryby, które łowi-, poławiamy, też możemy wrzucić do tego worka. Worek jest pływający, tutaj specjalna pianka z jednej, z drugiej strony, także nie zatopi się, a ryba nam nie ucieknie, jak będzie w wodzie. Do transportu specjalne rękojeści, ewentualnie do ważenia, bo worek też może być do ważenia. Tu metalowe obręcze, żeby można na wadze było zawiesić. Bardzo fajny worek i w bardzo dobrej cenie teraz dla Was, sto pięćdziesiąt dziewięć złotych tylko. Kosztował ponad dwieście pięćdziesiąt. Także zapraszam do zakupu. Link do tego worka dam, e, w komentarzu. Zapraszam do obserwacji naszego kanału, jeś-, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Zapraszam do udostępniania. Polecajcie nasz sklep, a takie ciekawe oferty na pewno się jeszcze pojawią, bo to jest najniższa cena teraz, jaką, e, widziałem, że jest w Polsce, także na pewno możecie to zakupić u nas na stronie w w w kropka bolw kropka p l. Zapraszam serdecznie do naszego sklepu. Trzymajcie się, łapcie grube ryby. Cześć!